Kiedy kończyły się żniwa, dni stawały się krótsze, a wieczory coraz dłuższe, życie na wsi przenosiło się pod dach. To właśnie wtedy zaczynał się sezon prządek, czyli wspólnych spotkań kobiet, które były czymś znacznie więcej niż tylko pracą przy kądzieli. Prządki to czas, kiedy w jednej chacie gromadziły się i dziewczęta, i kobiety, żeby razem prząść, haftować. Ale oprócz pracy były tu też pieśni, opowieści, wróżby, a czasem nawet zaloty. To była jesienno-zimowa szkoła życia, wspólnota i rozrywka w jednym. Dziś spróbuję Wam przybliżyć ten świat, pełen nitek, śmiechu i tajemnic. Prządki, nazywane też wieczorami prządkowymi, były jednym z najstarszych zwyczajów polskiej wsi. Zaczynały się jesienią, pod koniec października albo w listopadzie, kiedy kończyły się najcięższe prace polowe i trwały aż do zapustów. Kobiety gromadziły się wtedy w największej izbie we wsi, gdzie nie tylko przędły, ale też haftowały czy obierały kapustę. W zależności od tego, czym zajmowano się danego wieczoru, mówiono o pierzarkach, obieraczkach czy tak zwanej tłoce, czyli wspólnej pomocy sąsiedzkiej. Była to więc nie tylko praca, ale i ważny rytuał wspólnotowy. W jednej izbie spotykały się kobiety, od najmłodszych dziewcząt, które dopiero uczyły się prząść czy haftować, po starsze gospodynie. Pracowało się wspólnie, bo było raźniej, cieplej i szybciej. Do tego przy świecy czy kaganku nie marnowało się opału. W jednej izbie płonęło światło, a pracowało kilka, a nawet kilkanaście kobiet. Samo przędzenie miało też znaczenie symboliczne. Było domeną kobiet i utożsamiano je z cnotami niewieścimi, skromnością, cierpliwością i pracowitością. Nieprzypadkowo w ikonografii często przedstawiano święte z kądzielą, a powiedzenie po kądzieli oznaczało żeńską linię rodu. Zwykle zbierano się w chacie, gdzie gospodyni zgadzała się ugościć wszystkie kobiety z okolicy. Izba stawała się wtedy miejscem pełnym gwaru. Wzdłuż ścian ustawiano kądzielnice, kołowrotki, stołki. Na środku stół ze świecą łojową, czasem kagankiem, a w bogatszych domach lampą naftową. Kobiety przędły, cerowały ubrania, haftowały koszule czy zapaski. Ręce były cały czas zajęte, ale jednocześnie trwała rozmowa. O życiu, o pracy, o sąsiadach. To była przestrzeń, gdzie rodziły się opowieści ludowe, śpiewano pieśni, a czasem też uczyło się młodsze dziewczęta tradycji. Prządki były więc też przestrzenią magii codzienności. To tutaj snuło się nie tylko nici, ale i opowieści o duchach, o dawnych czasach, o świętych. W ten sposób tradycja była przekazywana dalej, z ust do ust, z pokolenia na pokolenie. Hałas był taki, że prządki słyszano z daleka. A to właśnie wtedy, gdy zbliżała się pora wieczorna, pod oknami zaczynali się kręcić młodzi chłopcy.
Często podchodzili pod okna, zaczepiali, podśpiewywali, czasem robili psikusy. Chowali kądziel, gasili świece. Zdarzało się, że cała gromada wpadała do izby i zaczynała się zabawa. Śpiewy, tańce, żarty. Prządki były więc momentem, kiedy młodzi mogli się poznać bliżej. To była forma zalotów, a nie jedna znajomość zaczęła się właśnie wtedy w gwarnej izbie przy nitkach i śpiewie. Były też historie o nocnych żartach. Chłopcy oblewali wodą okna, przynosili do izby jakieś niespodzianki, a dziewczęta potrafiły im się odgryźć. Te małe psoty tylko dodawały kolorytu całemu zwyczajowi. Obok prządek ważnym zwyczajem na wsi było też darcie pierza, zwane pierzakiem lub wyszkubkami. W każdej chacie trzymano gęsi czy kaczki, a kiedy przychodził czas, gospodynie organizowały wspólne spotkania, żeby oskubać pióra. Z pierza szyto później kołdry, pierzyny i poduszki. Pierzak odbywał się zwykle dwa razy do roku w zimniejsze miesiące. Do jednej izby schodziły się kobiety, a czasem też młodzież. Siadały wokół stołu, brały do rąk pióra i darły je godzinami. Dla matki wydającej za mąż córkę taka pomoc sąsiadek była niezbędna, bo panna młoda musiała wnieść w posagu kompletną pościel, pierzynę, poduszki, a nawet wyprawkę dla przyszłego dziecka. Do tego potrzebne było pierze z kilkunastu gęsi, a cały surowiec trzeba było ręcznie wyskubać. Ale to nie była cicha, żmudna praca. Towarzyszyły jej śpiewy, rozmowy, żarty i opowieści. Ogromną popularnością cieszyły się opowieści o duchach, zmorach i strzygach. W izbie zawsze musiała być też gawędziarka. Osoba, która nie darła pierza, żeby go nie rozdmuchać, tylko opowiadała legendy i podania. Czasem bywał to nawet wiekowy mężczyzna, znany ze swojego talentu do snucia opowieści. Chłopcy, choć sami pierza nie darli, chętnie przychodzili, żeby popatrzeć, pożartować, przeszkodzić dziewczętom w pracy. Nie przepuszczali też okazji, żeby je postraszyć. Podkradali się pod okna, stukali w szyby, jęczeli upiornym głosem, a twarze smarowali mąką albo sadzą, żeby wyglądać jak zjawy. A wieczorem, kiedy pierze było już porządnie przerwane, przychodził czas na wódkę, tańce i wspólną zabawę. Wyszkubki trwały od kilku dni, nawet do trzech tygodni, a kończyły się zawsze wspólną ucztą. Gospodarze fundowali poczęstunek, zapraszano kawalerów i grajka, a zabawa przeciągała się do późnej nocy. To był moment, w którym ciężka praca zmieniała się w prawdziwe ludowe wesele. Darcie pierza było więc nie tylko obowiązkiem, ale i świętem. Tak jak przy prządkach, codzienna, żmudna praca stawała się okazją do spotkań, nauki, opowieści i zalotów. Dzięki temu jesienno-zimowe wieczory na wsi były pełne śmiechu, pieśni i wspólnoty. Prządki były sercem jesiennych i zimowych wieczorów. Nie chodziło w nich tylko o rękodzieło, choć to właśnie wtedy powstawały nici, hafty, pościel, ubrania.
Chodziło o wspólnotę. O to, że kobiety spotykały się razem, śmiały się, śpiewały, uczyły młodsze i dawały im poczucie, że są częścią czegoś większego. Dla dziewcząt to była szkoła życia. Dla starszych chwila wytchnienia i rozmowy. Dla całej wsi okazja do integracji, bo przecież wokół prządek kręcili się też młodzi chłopcy, a nieraz kończyło się to wspólną zabawą. Dziś takich prządek już nie ma. Ale w pewnym sensie wracamy do nich, kiedy spotykamy się na warsztatach, w kołach gospodyń wiejskich, czy nawet przy wspólnym haftowaniu i rękodziele. Może właśnie dlatego, że tak jak kiedyś i dziś chcemy nie tylko pracować, ale i być razem. I choć nie mamy już kołowrotków i świec łojowych, wciąż szukamy tej samej bliskości.